Hej siemanko, z tej strony ZaTriX i dzisiaj pokażę wam, jak zrobić własne logo na telefonie, na Androidzie, na tablecie, jakkolwiek. Więc zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem. I zaczynamy! Na początek musimy iść do Pixel Laba i stworzyć sobie tekstik. Ja sobie zrobię po prostu Z. Duże Z. I teraz, patrzcie, idziemy sobie w font, idziemy w My Fonts i wybieramy sobie taką czcionkę jak Cartoonist Cookie. Teraz idziemy sobie w Transparent, tutaj musi być PNG i Save to Gallery. Do zobaczenia w PS Touch. Teraz jak już jesteśmy w PS Touch, idziemy sobie tutaj i klikamy. Musimy sobie dać tutaj 1000 na 1000. Wtedy wyjdzie nam taki ładny kwadrat. Dobra, teraz dodajemy sobie tło, które wgrałem. Teraz sobie tak ładnie dajemy, żeby było idealnie. O tak. Teraz albo możecie sobie usunąć, żeby było tak, albo może robić z kolorami. Albo no. Ja dam, żeby było tak. I teraz dodajemy naszą literę. Teraz to trzeba zwiększyć. Teraz trzeba zrobić coś takiego. Sobie tutaj i mamy Polygon Select Pixel Look. Idziemy tutaj, dajemy show i teraz robimy takie coś. Pup, pup. I musimy takie coś zrobić z całą literą. Żeby tak obkrążyć, tak jakby. Ok, jak już mamy to zrobione, robimy tu i idziemy w Fill and Stroke. I teraz dajemy sobie tak na przykład na szóstkę, albo damy sobie na ósemkę, albo dajmy popalić i damy na dziesiątkę. Dobra. I teraz jest bardzo spoko. Teraz to łączymy wszystko razem. I teraz robimy takie coś jak glow i idziemy sobie w czarne, żeby było bardzo czarne. Teraz dodajemy tak z 17 i robimy tak z 3-4 razy.
Jak już to mamy, teraz idziemy tutaj, Hide Pointer. I teraz trzeba na tło dać sobie kolorek, czyli idziemy tutaj, idziemy w Color Balance. I sobie wybieracie, jaki kolorek. Albo możecie iść w FX, albo i dać tint. I teraz możecie sobie dać na przykład czerwony. Tylko nie za mocno, wtedy będzie słabo wyglądać. O tak, tak jest spoko. I teraz jeszcze na koniec możemy dodać sobie promienie. O tutaj. O tak. I teraz idzie tutaj. I tutaj można dać albo linear dodge i później tak sobie zmniejszyć, albo overlay. Ale overlay będzie lepiej widzieć, więc tak może być. Jeszcze na to musimy dać Gaussian Blur trochę. I tak macie swoje logo. Bardzo fajne. I pamiętajcie, to jest dowolna amerykanka, jaki kolor i jakie efekty jeszcze dodacie, ale dałem wam przykład, jak można zrobić fajne logo. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że odcineczek się spodobał. Zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem. Dziękuję, że tak szybko wbiliście te 40 subów. Jesteście naprawdę niesamowici. I tak jak mówiłem w poprzednim filmie, czyli na specjału, na 50 subów będzie wyjaśnienie tamtej sztuczki. I do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa, pa!